Dzień dobry, temat lekcji prezentacji multimedialnej firmy. Jest to druga lekcja. Opuszczamy te dwa punkty, przechodzimy do punktu trzeciego. Nagrywanie zawartości ekranu. W niektórych wersjach programu PowerPoint można nagrać zawartość ekranu, a następnie wstawić nagranie na slajd. Opcja ta nazywa się nagrywanie zawartości ekranu. W tym miejscu tutaj właśnie ta opcja tak się nazywa. Niestety w programie PowerPoint, z którego korzystamy w chmurze, tej opcji nie ma. Polecam Wam program Ocam. To jest właśnie ta nazwa tego programu. Ja właśnie tym programem nagrywam dla Was ten filmik. Pokażę właśnie jeszcze może um, tą funkcję, której nie ma. W, w jakim programie, programie my pracujemy. My pracujemy właśnie w programie PowerPoint. Jest to usługa internetowa, czyli pracujemy w chmurze, więc te programy z pakietu Office'a, one są troszkę bardziej, mniej, mniej mają funkcji niż te programy wgrywane, instalowane na waszych dyskach w komputerach. To tak tylko Wam rozjaśniając całą tą, tą sytuację, jeśli chodzi o nagrywanie pulpitu z pozycji programu PowerPoint. Nie mamy tutaj takiej opcji. W książce, jak sobie poczytacie, to tam ta opcja występuje w niektórych programach tych wgrywanych na wasze, na wasze komputery stacjonarne. Dobrze. To może nie będę się teraz tutaj dalej nad tym rozwodził. Przechodzimy do punktu czwartego. <clears throat> Podstawowy montaż filmu. Mamy tutaj stronę, gdzie możecie poczytać. I ja dzisiaj będę opierał się o ten edytor wideo. Jest to taki program do edycji plików wideo. Możemy tam wykonać takie podstawowe, jak tutaj zapisałem, operacje na pliku wideo, takie jak podzielenie filmu i zmiana kolejności, przycięcie filmu, zmniejszenie lub zwiększenie szybkości odtwarzania, dodanie ścieżki dźwiękowej, dodanie tytułu lub opisu w jakimś dowolnym fragmencie pliku wideo. Ja za chwilę tutaj to wszystko po kolei, te wszystkie podpunkty pokażę, jak to zrobić, ale dla Was informacja istotna jest taka, że w Windowsie dziesięć wpiszcie sobie taką nazwę Editor Video lub zdjęcia. Tą nazwę lub tą powinien się pojawić program. Ja za chwilę to wpiszę i zobaczycie, jak to u mnie wygląda. Jeżeli ktoś ma inny system operacyjny niż Windows dziesięć, to polecam wgrać sobie program Windows Movie Maker. Ten programik. Zamkniemy tutaj jeszcze w ten sposób. Przepraszam. O tak.
I możecie też właśnie ten, ten program jest opisany właśnie w waszej książce od strony dwieście dwadzieścia cztery do dwieście dwadzieścia sześć. Natomiast ten edytor wideo dla Windowsa dziesięć postaram Wam się tutaj przedstawić, pokazać właśnie te wszystkie podstawowe operacje, które tutaj mamy. Dobrze, przechodzę do zadania omówienia tego programu, do, do montażu filmu wideo. Wchodzimy sobie w wyszukiwanie i piszę edytor wideo, już mam. To jest właśnie nazwa tego programu. Uruchamia się. Oczywiście w, swoich, w swojej bazie, folderach, mam nadzieję, że już wszyscy potraficie wgrać do tych żółtych teczek katalogów jakieś filmy, czy to nagrane kom-, telefonem komórkowym, czy jakąś kamerą. No i też dobrze wiedzieć, jakie rozszerzenia plików dany, dany edytor potrafi otworzyć, edytować. W tym przypadku M P cztery, taki format pliku, na pewno ten edytor wideo sobie edytuje. Dobrze, przechodzimy w nowy projekt. Tak mniej więcej ten programik wygląda. Niech się załaduje. Możemy sobie nazwać, jak ten film sobie nazwiemy. No, na przykład edytor wideo. Edytor wideo. OK. I dodajemy sobie, ja w tym przypadku mam takie dwa przykłady filmików, które już wcześniej wykonałem. Mam je w swoim katalogu. Dodaj z tego komputera. Czekamy na pojawienie się. Dobrze. I tą jedyneczkę sobie wstawię. Wy oczywiście macie swoje pliki wideo. Ja tylko dla przykładu. Dane, dane, dane.
Dobrze, i mamy tak. On już tutaj się pojawił, ten filmik. Umieść w scenorysie. Klikamy. Mamy scenorys, scenorys i tutaj mamy ten pierwszy filmik. Za chwilę się też tutaj pojawi, już jest. Dobrze, i sobie króciutko omówimy te, te funkcje tego programu. Pierwsze, podzielenie filmu i zmiana kolejności, czyli ta opcja. Przechodzę do programu. Mamy ten filmik tutaj, on jest też tu. Mamy podziel. Bierzemy sobie ten, tę opcję, wybieramy. Przesuwamy sobie suwak. Niech on się tutaj przesunie. Jeszcze trochę. Dobrze, mniej więcej tak sobie podzielę na takie dwie części. Gotowe. Jak widzicie, już mamy tutaj dwie części. Pierwsza i druga. Tutaj mamy pierwszą. Możemy sobie otworzyć. Tak, teraz druga część. Dobrze, i teraz to, co było powiedziane dalej, mamy podzielenie filmu i zmiana kolejności. Jeżeli chciałbym zmienić kolejność, że ta część ma być tutaj, no to w ten sposób chwytam lewy klawisz myszy i przeciągam w tą stronę i mam teraz zamienione kolejności. Mogę znowu wrócić na to miejsce. Dobrze, to by było tyle, jeśli chodzi o podzielenie i zmianę kolejności. Jeśli chodzi o ten program, edytor wideo, przejdziemy do następnych funkcji. Przycięcie filmu. Proszę bardzo, pokazuję. Weźmiemy sobie na przykład ten. Zaznaczony już jest, tak? Już przy, mamy tą funkcję przytnij. Mamy tutaj zaznaczone. Byśmy chcieli przyciąć od tego miejsca na przykład i tutaj tą końcówkę i tą tutaj. Gotowe. I dokonał przycięcia. Jeszcze raz to pokażę. Klikam na dany, daną sekwencję filmową, przytnij. Jak wskażę i przytrzymam, widzicie, że się zmniejsza czas danego filmu. Z jednej strony, z tej strony, strony sobie przyciąłem troszeczkę, z tej mogę też przyciąć. Gotowe.
I mamy to już zrobione. Następne narzędzie. Zmniejszenie lub zwiększenie szybkości odtwarzania. Wchodzimy do programu. No, na przykład mamy zaznaczony już dany film, szybkość, ten przycisk. Klikamy. Dobrze, może otworzę, żeby to było jasne. Dobra, i teraz przyspieszenie mamy dwukrotne. Zobaczymy, jak to będzie brzmiało. No, dobrze. I to jest właśnie ten przycisk do tej zabawy. Przyspieszanie, zwalnianie. Mamy tutaj zwolnienie. Na przykład w taki sposób. Dobrze. I wracamy do pozycji X jeden. Będzie normalnie. Następna funkcja, dodanie ścieżki dźwiękowej. Mamy zaznaczony ten fragment filmu. Jak umieścić? Zaznaczyłem. Muzyka w tle, mamy tutaj ten przycisk. Ja już mam przetestowane, żeby nie zagłuszać na przykład tekstu, który jest już oryginalnie dograny do filmu. Ustawiam sobie na trzydzieści procent ten podkład muzyczny. No i sobie wybierzecie, każdy według swojego uznania. Ja tutaj miałem też jakiś, jakiś swój utworek, no ale nie chcę mi się go szukać, tutaj czas tracić. No ale niech będzie to, żebyście posłuchali, co tu w ogóle jest. Dobra, ok. Zobaczymy, czy on zabrzmi nam. No, dopiero teraz. Włączymy. Dobrze. Możecie tę muzykę sobie zawsze zmienić. Może ja tutaj na razie znalazłem swoją muzyczkę. Można jej odsłuchać, za chwilę będzie ją słychać. Poczekajmy chwilę. I po kliknięciu na gotowe będziemy mieli już ją ustawioną do tego filmu. Uruchomiłem.
No i tutaj zwróćcie uwagę na, na, na tą skalę. Akurat jeśli chodzi o mój głos, który nagrywam do filmu, te trzydzieści, ta wartość trzydzieści wystarczy, jak gdybym dał na sześćdziesiąt lub pięćdziesiąt, to już by ta muzyka zaczęła dominować prawie i zagłuszać to, co mówię. Dobra, to jest tyle. I ostatnia chyba funkcja, dodanie tytułu lub opisu w dowolnym fragmencie pliku. Fajna sprawa. Weźmiemy sobie, zobaczcie, przesunę suwak, co się dzieje. Przeskoczył mi na ten, na ten podzielony drugi filmik. Więc tutaj ta opcja przesuwania dotyczy całego filmu, choć on jest podzielony. Dobra, jesteśmy w tym pierwszym fragmencie. Ok, i teraz będę chciał dodać tekst. Mamy taką funkcję. No i wpiszemy sobie edytor tekstu, na przykład edytor, nie tekstu, tylko edytor wideo, bo o tym programie mówimy. Mamy edytor wideo i tutaj wybieracie sobie jedną z opcji. Radość, wezmę sobie. Tak, zobaczcie, że tutaj na dole wy, występuje ten napis i tu mamy jeszcze takie opcje, które możecie wybrać w zależności od filmu i od tego, co przedstawiacie. Zwróćcie uwagę, żeby ten napis nie zasłaniał ważnych rzeczy, które chcecie przekazać na filmie. Tego to trzeba już przemyśleć sobie wcześniej. I teraz tak, ja na, na przykład wybrałem tą opcję radość. W tym stylu będę chciał przedstawiać ten napis i teraz tutaj jest ważna dla Was sprawa. Jeżeli ja przesunę sobie ten suwak w prawo, to praktycznie przez cały film, mamy tutaj ten cały film w minutach rozpisany osiem przecinek zero dwa, będzie ten napis wyświetlony. Mogę wyświetlić go na przykład tylko, jak widzicie, tylko w tym fragmencie filmu. To na razie tyle, jeśli chodzi o takie podstawowe funkcje tego programu. Kliknę gotowe. I na sam koniec, jeżeli już macie, bo możecie dodać sobie następny filmik do tego, tutaj ustawić jakiś filmik, który dograliście sobie mm, trzy dni później, a potrzebujecie połączyć, bo mieliście taką wizję, no to dodajecie sobie z tego komputera.
Czekamy, bo to wszystko się długo ładuje. Już jest. No i sobie na przykład ta dwójka to jest ten filmik, który dogra, dograliście. W zależności od tematu. Jest dodawanie. Niech to się wszystko ładuje. Mamy, tu pojawił się ten filmik. Zaznaczony jest. Jakby nie było tego znaczka, to trzeba wstawić i umieścić w scenorysie. Powinien nam się tutaj pojawić. Jeżeli przeskoczył nam w to miejsce, to przesuwamy go. Już wiecie jak. I już macie już gotowy, zakładam sformatowany w całości przez Was filmik. Chcecie go zapisać, to zakończ film.